Dzień dobry, witam serdecznie wszystkich. Spośród dodatnich liczb dwucyfrowych losujemy kolejno bez zwracania dwie liczby. Oblicz prawdopodobieństwo wylosowania dwóch liczb parzystych. Czyli tak, spośród najmniejsza będzie dziesięć, a największa dziewięćdziesiąt dziewięć. I jak dziewięćdziesiąt dziewięć odejmiemy od dziewięćdziesięciu dziewięciu dziesięć, <clears throat> to otrzymamy osiemdziesiąt dziewięć. Ale trzeba dodać jedną. Dlaczego? Bo zobaczcie, że jak mamy liczbę od dziesięć do jedenastu, to tak naprawdę mamy dziesięć i jedenaście, mamy dwie, a jedenaście minus dziesięć to jest jeden. Czyli trzeba do tej wyniku dodać jeden. Pamiętajcie. Czyli mamy dziewięćdziesiąt. Jest tyle liczb dwucyfrowych. I teraz wylosowania dwóch liczb parzystych. Parzystych jest połowa centralnie, bo co druga dziewięćdziesiąt i kończy się na dziewięćdziesiąt dziewięć. Czyli czterdzieści pięć będzie parzystych i czterdzieści pięć będzie nieparzystych. I teraz tak. Oblicz prawdopodobieństwo wylosowania dwóch liczb parzystych, tak? Czyli jeżeli wylosujemy na pierwsze w jakąś parzystą, to będziemy mieć czterdzieści pięć dziewięćdziesiątych. I teraz, jeżeli już wylosowaliśmy jakąś parzystą, co nie? To trzeba tu pomnożyć razy czterdzieści cztery osiemdziesiąt dziewięć. Dlaczego? Bo ilość tych parzystych nam się zmniejszyła o jeden, bo już wylosowaliśmy, bo tu pisze, że bez zwracania, dlatego nam tu zmalało o jeden, bo ilość jakby tych parzystych w całej tej puli tych parzystych zmalała o jeden i ilość wszystkich kul w ogóle też zmalała. Tu się skróci, będzie jeden, tu będzie dwa, dwa się skróci, tu jest dwójka, skróci się przez, to będzie dwadzieścia dwa, czyli wychodzi nam dwadzieścia dwie osiemdziesiąt dziewięć. Tak. Dobrze, w tym zadaniu tyle. Dziękuję serdecznie za uwagę. Zapraszam do poprzednich odcinków. Do zobaczenia.